Dlatego, że rababara, rababara, miała ryja jak kopara. Rababara, rababara, miała ryja jak kopara.
Także siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony Młody, witam was na kolejnym odcinku tutaj na kanale, na mojej seryjce. I jak widzicie, o, my już przygotowani do wyjazdu, 30 tam, o, tam stoi z zimniokami i czeka na robotę dalszą, ale my są umówieni z sąsiadem Bolesławem, żeby mu zaprezentować ciągnik, znaczy on nic nie wie o tym, że ja mu zaprezentuję ciągnik, ale no, trzeba jechać do sąsiadów go przedstawić, zaprezentować, także ja już nie przedłużam, wsiadamy od razu na samym początku. Jak się wam podoba taki odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, proszę ja was, a my bez zbędnego pierdzielenia normalnie wyjeżdżamy tutaj na drogę główną. Proszę ja was, tylko zobaczmy, czy nic nie jedzie, nic nie jedzie, oczywiście pięknie, ładnie wyjeżdżamy. Oj, troszeczkę żeśmy po kundelku naszym przejechali, ale spokojnie. Także cóż, wyruszamy w trasę, proszę ja was, no zobaczymy, co sąsiady powiedzą. Kurde, dawno mnie tam na wiosce nie było, tym bardziej ciągnikiem, nie? No tutaj zobaczymy, co się wydarzy, kurde, no. Naprawdę jestem ciekaw. Czekaj, którędy by tu jechać? Tam jest sąsiadowe te, tutaj też, to nie. Kurde, No i tak sąsiad jest po drugiej stronie wioski, to nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także uwaga, uwaga, przenosimy się do alternatywnego uniwersum po sąsiedzku, które rozgrywa się na tej samej mapie, ale w alternatywnej rzeczywistości. Haha, kurczę, blaszka, aziem zrobił, co? Także widzimy się za chwilę po cięciu. Także dobra, zajdziemy tutaj do sąsiada, proszę ja was, zobaczymy, co się będzie działo, kurde, nie wiem, czy on mnie pozna w ogóle tutaj. Przyjedziemy, czekaj, to tu się zawiniemy na poletko. Pięknie, ładnie, nie wiem, czy on mnie pozna, czy nie, czy on wie w ogóle, kto przyjechał na pole. Bo ja coś wspominałem, że przyjadę, ale nie, że nowym ciągnikiem, znaczy no nowym, no to takim tutaj pięknym, o ładnie, zetorkiem, proszę bardzo, kurde, zaś się buguje to chodzenie tutaj. O, proszę bardzo, tak się tutaj zetorek mój prezentuje, o, możemy tu, o, w silnik spojrzeć możemy tutaj. Jak tu, o, kopci bardzo mocno niemiłosiernie, ale dajemy radę, proszę ja was. Tuti, tuti, tu mamy, o, tak, kabinkę piękną, ładnie, o, możemy sobie kliknąć. I co ja mogę wam powiedzieć? Możemy sobie drzwi otworzyć, jedne, drugie, tak, o, tuti, tuti. Oj, tuti, kurczę, czasami przylaguje na tym serwerze u sąsiada, trzeba uważać. Dobra, także, o, tak się prezentuje zetorek, pięknie, ładnie, po trasie tuti.
Rejestracja się zmieniła, to nie, mniejsza z tym, proszę się nie interere, bo to są te, ja mówiłem, alternatywna rzeczywistość, nie? Tutaj wszystko jest inaczej. Kasy też mi nagle przybyło na konto, ale to spokojnie, to też jest wszystko tutaj inaczej. Także cóż, no mogę powiedzieć, no kurczę, jedynie co teraz pozostaje, to poczekać na sąsiada. Ja tu w sumie nie wiem, co mogę zrobić, co mogę siąść sobie do traktora, posiedzieć tutaj, biegi pozmieniać, do przodu, do tyłu, odpalić, zgasić, w ogóle rzeczy. No nic tutaj nie wymyślimy, proszę ja was, no. Możemy jeszcze się później przejść, zobaczyć u tego, u sąsiada jak tam na przyczepie wygląda, możemy światłami mrygnąć tutaj. Proszę bardzo, tak się tutaj prezentuje, że torek nasz piękny, tak? Tuti, tuti, dobra. Pokaż pan, co my tutaj możemy. Kurde, trzeba uważać z tym chodzeniem, bo jak wyścielę normalnie, to będzie tragedią. Dobra, co my tutaj mamy u sąsiada? Proszę zaprezentować, nie tędy pójdziemy. Tutaj, o, tuti, tuti. Wejdziemy se tuti. I teraz tuti, o, proszę bardzo, swoje sąsiad ma wysypaną, pięknie, ładnie, tuti. Proszę bardzo. Dobra, jedziemy i czekamy na sąsiada tutaj, o, proszę bardzo.
Siema młody!
A, siemaneczko.
Kurna dziot! Co to, nowy nabyteczek?
A, no powiedzmy, że tak.
O cholera, no to młody, gratulacje użytkowniku.
A, no dziękuję.
<laughs> Cholera, no ale trochę, słuchaj, chyba trochę do remontu możesz, bo ci powiem, jak wjechałeś, zaczęło kopcić, to myślałem, że się zapoliło coś.
Oj, dużo, dużo. Dużo, dużo jest do remontu, to cały ciągnik.
O kurde, no ale...
Ale napędzik by dołożył coś tego i pomyślimy, no.
Bo to czwóreczka, to będzie coś takiego jak...
Nie no, jaka czwóreczka, popatrz na silnik.
O kurde, to już szóstka
Nie Zetor?
To jest 106-garowie gdzieś, no.
jest. A z daleka, chłopie, myślałem, że to czwórka, bo mówię tak podobne trochę
Proszę bardzo.
No bo tej maski nie mówisz i to tak wygląda, no.
do sąsiadowy. Może dlatego, wiesz? Może dlatego, bo tak krótszy się wydaje, a to szóstka jest. O kurde, młody, to tu będziesz szalał, to my jeszcze kurna nie mamy, a ty masz.
Co tam? Na razie wtedy. Nie ma ze mną Grand Prix.
No. Przyjadę na usługi kiedy.
<laughs>
Ja pierdzielę, ty.
Kupię maszynki do niego, bo to jeszcze, wiesz, Władka wyremontuje, to ja generalnie więcej roboty na razie do Władka mam. Ale no zobaczymy.
Cholera. Ale no, szóstka, widać. W środku jak się usiądzie, to widać, po błotnikach z tyłu już i z przodu, że to jest szóstka już, nie?
No.
Dobra, jak chcesz młody pogadać, to dawaj ze mną na Bizona.
Dobre, dobre.
Bo ja czasu nie mam, chcę dzisiaj pokosić, jeszcze z oborniki muszę jechać.
I poogarniać trochę. No to tak właśnie dlatego też ja się miałem ostatnio pytać o te maszynki, ty żeś nie chciał i mówię ten.
No, ale to wiesz, coś spontanicznie to wyszło, widzisz? To ja nawet nie myślałem, że ja ten ciągnik będę miał.
No. A za ile żeś go wyrwał?
Aha, to tajemnica.
No kurde, tam wiesz.
Ja ci powiem później, jak wyremontuję, bo to nie wiem, jak to będzie jeszcze.
Aha. No ale to musiała być przystępna cena, bo na remont trochę będę musiał wsadzić.
Owszem, bo to wujek też wiesz, no, wujek trochę z modernizacją do przodu idzie, mówi, no widzisz, no stoi taki ciągnik tu w obozie u niego, to on tylko do pasiowozu go używał praktycznie.
No, no, no. No cholera, no to dobra, no ale to kurde widać, że nie wiem, nie, bo chyba, no bo zajechany jak...
Znaczy no wiesz, no kiedyś to był główny ciągnik, nie?
No choć przy paszowozie non stop na wałku. No, no.
No a teraz to tylko do obory został.
Ale to wiesz młody, jak będziesz potrzebował pożyczyć sprzętu, to tak sam roz będzie u nas akurat.
No właśnie, no.
Zanim ty go wyremontujesz, to u nas ten sprzęt jest. Ja ci powiem, mam talerzówkę za dużą wziętą. Ludzie mi tam pisali, że to trochę duża, jak na mojego. No ale mówię, ona była brana na wyrost teraz, żeby taką letką uprawę robić, a później się będzie już robiło na głęboko. To w sam roz będziesz miał.
No to będę, ja tam przyjadę kiedy na usługi tu popatrzymy po wiosce, co będzie do roboty, to widzisz.
Ja kurde ci powiem, młody, powoli się za rozrzutnikiem muszę kurnać odrozglądać, bo ją mam przecież od samego początku ten rozrzutnik.
No właśnie, no.
A nie ukrywam, że kurna dzisiaj jeszcze mówię, a takie powrót do przeszłości, bo 60 będzie ładować, może tego nie było, bo był cyklop, ale 30 z rozrzutnikiem będzie dzisiaj jeździła.
Oho, to kurde, tego to dawno nie było.
No, tam widzisz, u mnie tego obornika nie jest dużo, bo w większości wolę lać gnojowice, bo z obornikiem to zawsze mam kupców. Łatwiej to się tego pozbyć i wiesz, obornik wywieziesz na pole i on jeść nie woła, a z gnojowicą to jest, że zaro wybije i później tylko same problemy, więc tutaj tego obornika u mnie nie jest dużo, więc się nie zastanawiałem.
No ja, no wiadomo.
Teraz jeszcze chciałem sobie na pewno tym rozrzutnikiem trochę powozić kiszonków, nie kiszonków i w ogóle. No a też ostatnio swoją przyczepę trochę przerobiłem, więc zobaczymy, no albo zostanie ten rozrzutnik jeszcze ten jeden sezon na kiszonki i za sezon się coś kupi, no albo nie wiem też jak funduszowo to będzie wyglądało. Może najpierw kupimy już większy ciągnik i wtedy pod ten większy ciągnik już omniem rozrzutnik, bo też po co tak kupować 5 różnych.
No też dobry pomysł, no.
No bo tak 15 rozrzutników teraz kupować, to są inne maszyny, które trzeba będzie tutaj ładnie ogarnąć, ale no też nie ma co kupować i żeby za 2 czy 3 sezony znowu zmieniać, nie?
No dokładnie.
A ty rozrzutnik masz czy nie?
Nie, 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 ja tu wiesz, na razie zwierząt nawet nie mam, to na razie nie potrzebuję.
No jo, bo zawsze to słuchaj, ten rozrzutnik to jest dobry też jako przyczepa, nie?
No też prawda, no.
A jo ci ty, bo ty miałeś kurna, a ty byłeś po ten obornik, no tak, ja zapomniałem.
Ja.
Ty żeś mówił, tak to ja bym chętnie, wiesz, obornik mam na sprzedanie, nie? To jak tam będziesz chciał.
Dobra, to pomyślimy, no, na spokojnie.
No tam dla mnie to nie problem, w razie W mogę się wymienić z tobą za słomę. I to tyle, ja se po prostu ten łobornik później jakiemuś tam większemu gospodarzowi sprzedam.
No ja teraz w tym sezonie będę miał jedno to pole większe co mam, to tam za torami właśnie, to teraz będę tam zboże właśnie siał w tym sezonie, następnym to będzie słomy trochę.
Jak nie będziesz chciał i... Jo, tam za torami są jeszcze pola? A jo, są, no.
Jo, tam jedno pole mam właśnie, no.
Które, ty masz 194?
Czekaj, spojrzę w GPS-a. Jo, 94, no.
Jo, bo to jest malutkie. Kurde, ty, ja myślałem, że do torów tylko jest, za torami już koniec.
Tak, tak.
Amba Fatima i nima.
A tu jedna gamba Fatima jest.
Kurde, a widzisz, ja się tam muszę aż się przebiegnąć, zobaczyć, bo ja widzę, że tam na domku jeszcze są 93, 92.
No. No, tam dużo jest pól takich ładnych, dużych.
A nie wiesz, jako tam ziemia i w jakich to cenach chodzi tam?
Oj, wiesz co, nie wiem dokładnie, bo to...
A ile ty za swoje żeś dawał?
Kurde, wiesz co, 25 chyba tysięcy.
Ty, to kuźwa, to tam ogólnie nie jest małe pole, a wygląda na malutkie.
Nie, to taka średnia są.
To albo masz tam dobrą glebę, czy tam było lasu coś jeszcze do tego?
Trochę lasu było jeszcze, wiesz, w kawałku, no, no.
A, no to dlatego było, widzisz? Bo tak to gdyby lasu nie było, to by tego nie było tak. A, tak to jednak wartość drzewa mają, bo mówię, ja tutaj też jak kupowałem, to tutaj też jak patrzyłem pod względem hektarowym, no to dużo wychodziło, no ale z racji tego, że po prostu mam drzewa, ale tych drzew na razie nie wycinam.
No dokładnie.
No, na razie tych drzew nie wycinam, bo wyglądają bardzo ładnie.
No, ale ty tego tu dużo masz.
No i klimat jest taki lasu.
Nawet jedno... Ale zobacz, te wielkie, takie wysokie, by jedno czy dwa wyciął, to już od razu pieniążek.
Jest, ale wiesz co, może kiedyś tu mam chrapkę w przyszłości jeszcze w tą stronę se pociągnąć, żeby tu mieć po prostu w przyszłości na co przyjeżdżać więcej.
No ja no.
Więc nie ukrywam, że wtedy najwyżej już się będzie równało jakoś czy coś, ale chcę na pewno ten klimat takiego lasu zachować. Też nie chodzi o to, żeby w tej serii wszystko powycinać.
Nie no, no wiadomo, żeby wszystko nie wyciąć, nie? Ale kilka drzewek można.
Także tu najwyżej, o, te od drogi by zostały, a tutaj te 4 czy 5 drzewek, co tu widać, to by się najwyżej wyciło i to tyle w temacie.
Jo.
Kurna, no drugi zbiornik wysypany, następny jest 50%, a tu jeszcze kawał pola, ja jestem w szoku.
Kurde, ty to zmieścisz na tą przyczepę?
No nie wiem właśnie, ja jakbym się cieszył, jakbym jeszcze w zbiorniku zawiódł, bo to młody by było ponad 20 ton soi. Ja nie pamiętam po ile soja, po 3000 jest?
Ojeju.
Po 2000.
Sąsiad, pamiętasz?
2000 z groszami.
Dwa z groszem, no dobra, no ale to i tak jest 40 tysięcy. Jeszcze do tego ze 4-5 tysięcy to wyjdzie samego tego.
No ładnie, ładnie.
Za czyste i w ogóle. Tam dodatku jeszcze wyjdzie. Ło cholera, no to
2350.
Kurde, sąsiad, to ty
już jak będzie 20 tysięcy.
2400.
zarobiony jesteś.
To będzie akurat, słuchaj, dobrze, bo kredyt se spłacę i się nie będę musiał o nic martwić, co będę mógł gospodarstwo rozbudowywać. Bo widzisz, ta stara stodoła u mnie to już też tam ledwo zipie wszystko.
O to to. O to to to.
Chałupę też by trzeba było zrobić, żeby jaką palnicę sprowadzić, to widzisz.
A to pomalutku.
Proszę bardzo. Już.
Póki co na razie tylko się córka sąsiada nadaje, bo w podobnych warunkach żyje i często do mnie przychodzi, no ale...
Już dzwonię do córki.
To tyle tylko w temacie.
Już.
Dobra, ja teraz chyba tak.
Damian Petro wiedzie.
Zrobię chyba okrążenie. Kurde, dobrze by było to skończyć, no.
Sorry.
Ty, a może ja pobiegnę pociągnik w biegu się wysypiem. Czy nie chcesz tak?
Wiesz co, ja bym chciał to skończyć, ale ja nie wiem, czy ja jestem w stanie to skończyć. Z jednej strony byśmy wiedzieli. Dobra, trudno. Akcję Obornik żeś tam widzieli kilka razy. Żniw nie pamiętam, czy było dużo w tym sezonie, czy nie. Wiesz co, młody, ja teraz będę...
No ja pobiegnę, no.
Jakbyś mógł, to tylko skocz i podjedź mi na ten tu poprzeczniak pod lasem. Żebym ja nie musiał tam wykręcać, nie?
Tu do góry, ja?
No. Tylko tu mi podjedź, ja rurą będę akurat to wisz.
Czekaj, do góry czy na dół?
No tutaj do góry podjedź.
Dobra.
Znaczy do góry w sensie, że tu koło drzew, o, jak
No
<laughs> Do
ja teraz jeżdżam.
jo.
góry, na dół, na dół, do góry.
No, że do przodu.
No, no to. No, do przodu, do przodu, bo tam to jest dołek, ja mówię do góry, a tu faktycznie mogłeś widzieć, że to jest tamtędy.
No.
Czekaj, jak młody tu podjedzie pod górkę, ja mu od razu krzyknę. Jedź i zawiń! I się przodem do dołu ustaw.
Dobra. Dobry.
Dobra. O Jezus.
Ojej. Uważaj, bo tu kurde lagi są.
<laughs>
Ja nie widzę, co robię.
O Boże, no! Faktycznie. Ta kierownica ci skręca, że daj spokój.
O, już wróciłem, czekaj.
Dobra, kurwa, bo przyczepa jebnie. Ale było widać, że cię fest zlagowało. Kurde, stój.
O, proszę bardzo.
Dobra, tu na tył musimy sypnąć. Cholera, no. Ile tam młody jest?
87%.
Nie wejdzie. Ja pierdzielę, nie wejdzie. Jasny gwint.
I uwaga, 98.
Aha.
Stuwa.
No to na ten moment, moi kochani, ile tam jest? 6800, 6500?
6400.
6400 plus 13900.
20 300.
Czekaj. Młody!
Czułam cię.
Nie chciałbyś zjechać może czwórką?
A, no mogę chyba zjechać w sumie, nikt tego nie ukradnie. To takie...
Nie powinien tu hasnąć tego. To weź wtedy jadź pierwszy i słuchaj, od razu jak na wprost do stodoły, nie? Na lewo będziemy kipować, ale to tam...
Dobra, dobra.
Kurna, dzisiaj wyjdzie tak, że będą prawie same żniwa, nie?
No i dobra, zasiadamy do Zetora tutaj sąsiedzkiego i jedziemy z tematem, zobaczymy, czy damy radę, się wykoleimy tutaj na przykład, czy nie. Bo są takie lagi u sąsiada, coś się dzieje ewidentnie i też ja w ustawieniach tutaj grzebałem, także no, może być ciekawie. A to zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, czekaj, tu jedzie samochodzik.
Jedziemy sobie pięknie, ładnie z kieruneczkiem, proszę bardzo, jak jest jechana z tematem. Dobra, tak żebyśmy w miarę ładnie pojechali, żeby sąsiad tutaj nie przyczepił się, proszę ja was. Trzeba uważać. I teraz tak, tu musimy w prawo pojechać, kieruneczek se klikniemy, uwaga, czy nic nie jedzie. Oj, tuti, tuti, no właśnie, no właśnie. Tak to jest, tu nic nie jedzie, tutaj też nic nie jedzie, możemy wyjeżdżać, proszę bardzo, tutaj, o, proszę bardzo. I cyk, i czwóreczka jechana z tematem, kurczę blaszkę, zobacz co się dzieje. 40 na godzinę, tutaj sąsiad leci, znaczy sąsiad leci, sąsiada Zetor idzie polecieć tutaj pięknie, ładnie przez wioskę. Także o, zajdziemy się tutaj, czekaj, czekaj, tylko żebym nie przestrzelił zakrętu. Tutaj, tutaj, w lewo, o, proszę bardzo, tutaj, tutaj. I wjeżdżamy pięknie, ładnie, o, tutaj, proszę bardzo. Co my tutaj teraz, gdzie ja tu miałem wjechać, cholercia jasna, nie pamiętam. Albo tu na, nie no, tu na weprost, ale poczekamy na sąsiada, może on mi tu powie co i jak, bo to żeby nie było tu przypału później, kurde, że wie to, jedziemy gdzie nie trzeba i o, tuti, tuti, także czekaj, tak, zaraz się dowiemy, czekaj, tuti, tuti.
Kurde, czemu młody nie wjeżdża? Na wprost, na wprost, no!
Tuti, tuti, a nie chcesz ty wysypać?
Tak, ale wjedź mi na razie, żebym ja bizonem mógł wjechać.
A dobrze, dobrze.
I tam od razu w te w lewe drzwi się wtedy pakuj.
Dobra, wsiadamy, podjeżdżamy pięknie tutaj, tak dojedziemy gdzieś tu, uważaj majster, żeby żmijki nie przestawił. Dobra, tutaj zajedziemy, pięknie, ładnie, o, cyk, gasimy to dziadostwo, o, przepraszam serdecznie. I idziemy, proszę ja was, kurczę blaszka, tutaj od razu po trekta naszego, co by nie było. No tutaj, o, proszę bardzo, drabinkę mamy, o, tak można zaprezentować tutaj, pięknie, o, sąsiad tutaj sobie poszedł, pięknie tutaj. Nie, no nie będziemy przedłużać, bo to ten, dobra, trzeba wychodzić po tego, po trekta naszego. Tuti, tuti, bo sąsiad jedzie ten, jedzie kosić, tak, sąsiedzie? No dobrze, no. Tak. Dobrze, to jedziemy, idę w takim razie po trekla i kurde tam przyjadę do sąsiada, bo sąsiad mówi, że będzie, no, łobornik rozrzucał, czy co on tam powiedział, czy gnojowice, nie wiem w sumie, zaraz się dowiemy zresztą. Także o, dobra, tutaj idziemy pięknie, ładnie, tuti, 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 o, proszę bardzo, przejdziemy sobie na chodniczek, proszę bardzo, tutaj, tuti hops, i tuti hops, i tu, proszę bardzo, 40 możemy, o. Nie no, żartowałem, co wy. Idziemy dalej, tuti, o, tuti w prawo, tu przez nas, tu wchodzisz tędy, tuti, tu przez krzoczek, tu hops, i hops, i hops, i hops, i tuti, tuti, i tu, i tu. Proszę bardzo, i my już są na polu. Teraz tutaj, proszę bardzo. Tuti, tuti, podejdziemy. Trekla, proszę bardzo.
Dawaj go tutaj, dawaj, jedziemy z tematem normalnie. O, zobacz jak idzie. Oj! Dobra, tutaj dawaj, jechana z tematem. Zajedziemy. O, kanisterek. Możemy... Tutaj. Dej mnie tutaj. Da radę jakoś? Tutaj. O, proszę bardzo. Jechana z tematem pięknie, ładnie. Jedziemy do sąsiada na pole pięknie, ładnie.
Bożego. Tam się też dużo dzieje, dużo informacji na pewno z tym wszystkim będzie. Dobra, i o 60 goszę. Bierzemy 30, a 80 coś. Dobra, teraz by się przydało.
Co my tutaj mamy? O, dwóch Adamów było, już jest jeden Adam sąsiad. Proszę bardzo. A tu mamy, o, pisiuntkie. I brzydkie krzaczki i ładne dziewka. Ładne dziewka i brzydkie krzaczki i o, proszę bardzo. Sąsiad jedzie z tematem tutaj, proszę bardzo. Pięknie jest robione tutaj. A tu o, sąsiad robi łoborniek.
O kurwa, się ruszy nawet.
Mogę się przejechać?
Młody nie.
Młody, mogę się przejechać?
Sąsiad uważaj, bo tutaj ciężko chodzi wszystko, możesz, możesz, tylko nie rozwal.
O Jezus.
Ja się z tobą przyjadę tutaj.
Ale idzie.
Z piątki od razu sąsiad ruszył. Stara szkoła jazdy, nie?
Masz! Pierdzielenie.
Sąsiad uważaj, bo się wykoleimy.
Nie no, pełno.
Ale idzie, co?
Wolno, kurwa, sąsiad.
<laughs> Łukasz, wolno!
O kurde.
Dobra.
Tu widzę, że pomiędzy.
Nie, nic nie jedzie, zawiniemy tutaj.
Tu pomiędzy trzeba będzie jechać, no ale tak już sobie to zostawimy.
Kanister spod.
O, karnister został na polu, mogłem ją ciągnik dotankować. A widzisz, takie to rzeczy. Na tej naszej polskiej wsi. Dobra, wałek wyłączyła.
Kurde, podałem się.
No ty, no to szóstka w końcu, nie? A! Wałek zarypał, to aż głowa mnie podskoczyła. A tu gdzieś pisaliście na temat w ogóle 30. Mówiłem, że fajny pieniądz za nią. Jest to ze względu na to, że tyle za nią dałem, została odremontowana i został dokupiony do niej cały osprzęt przecież do tura. Bo ona chyba, nie wiem, czy ze wszystkim przyszła, czy nie ze wszystkim, już kurde,
Aha!
Boje sąsiad.
nie pamiętam.
Patrz sąsiad, co to potrafi.
O Jezu.
Patera.
Ała!
Ja pier... Jebnięty.
Kurwa, moja głowa, będzie w szybę wyjebał.
Młody, żyjesz tam?
Jo, bo... Przypomniałem sobie, jak za młodego się jeździło na orce i głową się waliło szybę.
Dobra, to nie gaś go od razu, bo...
No to nie chcę wiedzieć, co to było.
No, ale dobry jest, dobry jest. Ma.
Także dobra, to by było na tyle. Słuchajcie, jeżeli wam taki odcinek się spodobał, proszę ja was z przejazdu tutaj do sąsiadów. No, z lekkiej kraksy też można by powiedzieć, z pomocy tutaj sąsiedzkiej i tak dalej, i tak dalej, to napiszcie w komentarzu, ja tutaj będę starał się sąsiadom jak najbardziej pomagać. Myślę, że w następnym odcinku może też jakaś akcja ziemnioki tutaj u sąsiada Adama, coś tu pomożemy jak najbardziej. Także wszystko się okaże w następnych odcineczkach i cóż, z mojej strony to na tyle. Do następnego, na razie, no i cześć.